Bedwarsy! Część druga. Dzisiaj gramy w Bedwarsy na Craft M C. Tak, let's go. Jesteśmy na Bedwarsach, super. Epicko. Nieźle. Gramy. O, dobra. Czwóreczki to w ogóle. Ale pff, o, dwójeczki? No, dołączaj. Dźwięk jaskiń, tak po prostu słyszałem. Dwie osoby z rangą elita. Plus toporek, wow. Przystojnie. Dobra. Gramy z jakimś randomem oczywiście. <laughs> Gramy z randomem. <laughs> To nie jest random, to jest gracz, zwykły gracz. Dobra. Hopie, go, zacznij się budować gdzieś, ja będę b b chyba wyspę bronił. Pff. Toporek! Toporek, co z tobą nie tak? <clears throat> Od razu endstone'a kupuj. Od razu endstone'em buduj. buduj. Dobra, on się buduje do... O kurczę, zaraz go wydupcą. Więc weź ten Iron Sword. Ja pier... Chłopie. Nie. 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 Jak, jak go to nie zepcha? Ej. Ej, nie. Ale słabo. Ale... Mamy to, mamy to, mamy to. O kur, o kur, o kur, o kur. O kurcze.
Leć na niego. O kurczę, no ja cię nie mogę. Dźwięki z Minecrafta, czy możecie przestać mnie wkurzać? <clears throat> O, dobra, lecimy z tym koksem. M. Ej. Ej, a co tu się dzieje? Ej, um. Ej, ja nie rozumiem tego. Ej, co tu się dzieje? O nie. Co się stanęło? Tu się runda zaczęła i mnie chyba nie dołączyło. Nie wiem, czy pooglądać, czy nie. Ale nie, wy chcecie zobaczyć, jakie, jakie ja mam dziadowskie skille w Bedwars. Zobaczymy. Chcecie? To poka... Przestańcie wygłupić dźwięki jaskiniowe. Ja tu chcę grać w Bedwarsa, nie. Nie wkurzać mnie. <clears throat> Gramy. Gramy. Jaki ładny skin mam. Jaki, a jaki ja... Jaki mój skin przystojnie wygląda. Nie, nie, nie wygląda przystojnie. Wygląda jak, wygląda jak totalnie zwykły skin. Słyszycie moje klepanie w klawiaturkę? Słyszycie? O kur... ja na tej mapie grałem. Ja na tej mapie grałem. Na Iglerze. Z pierwszej części Bedwars na Iglerze, kiedy wstawiałem na YouTube. Dobra. Chłopie, żółci się do nas budują. Chłopie. Chłopie! Żółci się do nas kurwa budują. Kurczę. Om. No żółci się jednak nie budują. Pa. Pa. Ale chłop speed bridge'uje. Jak to nawet speed bridge nie jest. Nie no, to jest speed bridge. Chłopie, chłopie, co ty tu robisz? Nie. Nara, wynocha stąd, tak nie wolno.
No, tak nie wolno. Dawaj. Chłopie. Chłopie! No co ty tam tylko siedzisz? Przecież widzisz, jakie ja mam skille w tej grze. Słabe bardzo, a chłop ma już żelazny miecz. Chłopie, nie stój i zbieraj, tylko po prostu graj. Graj z tym, co masz. Hop, jeszcze wełną tutaj muruje te łóżko. Geniusz? Dawaj, morduj go, morduj. O ja. Na, na, na serduszku normalnie. Na serduszku normalnie. Tam poszli gdzieś. Dobra. Kocham to. Gdybym spadł z diaksami, to by było zawstydzające dosłownie. Kurczę, no nie. Chłopie, chodź. Jemy. O kurczę. Było słychać, jak ja jestem dziadowski. Na, na klawiaturce dosłownie było słychać, że ja dziadowski jestem po prostu. Chłopie! Tam różowy jest, on zaraz do nas dojdzie. Pink zaraz tu będzie.
No chłopie, no. O, brawo. Dobrego jednak masz aima. Nie tak jak ja. Bo mój aim to jest dosłownie odwrotność. Hmm. Tam się pink do yellow buduje. Co tu się dzieje? Ej, dobra. Chłopie, idziemy czy nie? Hop, chodź. Chodź tu. Dobra, jednak... Ale kupi, ale kupimy łuczek, kupimy łuczek. Weźmiemy Firenbola. Chłop chyba... Ten niebieski chyba sobie sprawy nie zdaje. O, nawet nie próbuj. No nara, chłopie, no nara, nara. Cześć. Pff. Ale ja mam aima. Ale ja mam aima. O Boże, ale to było zawstydzające, tak spadam z tymi diaksami. Mimo że to jest tylko jeden diaks. To mamy protection. To mamy protection jakby co. Chłopie. Zostaw niebieskich, idziemy na żółtych. A właśnie. Kupię sobie rzeczy. Dobra. Ten chłop idzie w ogóle... O, poszedł w końcu. W końcu gdzieś się ruszył. W końcu. Yellow, tylko dwu... O Boże, tylko są dwa yellow. <laughs> Ale ja mam aima. Ale ja mam dziadowskiego aima. Że to się w głowie nie mieści. Ale ja mam dziadowskiego aima. Taki aim to chyba jeszcze nigdy w Bedwars nie został osiągnięty. Aqua został... U. U. Blue. Blue jeszcze jest.
Pożegnajcie się ze swoim łóżkiem, Blue. Nara. Nara, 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 Blue. Nara. Nara! Nara, frajerze. Dobra, bierzemy wszystki jego lucik cały. Kupujemy sobie wełnę. Fireball na fireball jumpy. Fireball sobie kupujemy tu. Nara. Ja pier, mam całe diaksowe toolsy. Chwilę, to jest... Czy można na tym serwerze crafting... Uuu. Czy można zcheatować system? Aha, aha, aha. Ha, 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 craftingy nie można. Get out, useless drewno. <clears throat> Gdzie jest mój chłopek? A tu chłop jest! Yellow. Yellow. Tam. O, pff. Chłopie, tak się nie gra w Bedwarsy. Ale ja.
Ja, pi- ale gra, ale gra. Dobra. G G. G G. G G. G G. G G normalnie, G G. Dobra, tu jest tyle na ten odcineczek drugiej części z mojego giercowania w Bedwarsy. Wow! Wow! Na razicha, moi ludzie. Ma, na, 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 pa, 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 nara, nara.